Witam Was serdecznie, ja jestem Reggie, a to kolejny z serii filmów traktujących o początkach w grze Path of Exile. E, dzisiaj zajmiemy się takimi małymi rzeczami, takimi małymi poradami, trikami oraz y, po prostu wy-, z wykorzystaniem mechaniki gry, które bardzo pomagają, y, bardzo pomagają w takiej zwykłej, codziennej rozgrywce. E, zacznijmy może od takich rzeczy związanych czysto ekwi-, z ekwipunkiem. Otóż, e, zamiast przenosić, mm, item z miejsca na miejsce za pomocą klikania w tej we w te, tak, y, można to zrobić w prostszy sposób za pomocą y, kontrola, czyli wciskamy kontrol i klikamy na item. Automatycznie przeniesie nam się z ekwipunku, z jednego okna ekwipunku do drugiego. To samo działa, y, tak, tak samo działa sprawa z vendorami, y, ze sprzedawcami, a także z kupowaniem itemów, ponieważ jeżeli właśnie klikniemy z prawym, o, ładny life roll, e, jeżeli klikniemy z prawym, e, jeżeli kli-, klikniemy właśnie na item ze sklepu z prawym, z, z lewym przyciskiem myszki, od razu nam się zakupi. Jeżeli później będziemy go chcieli sprzedać, robimy to samo. E, inną ważną sprawą, jeżeli chodzi o właśnie o takie rzeczy, e, jest używanie, e, currency bez potrzeby wciskania cały czas, mm, be-, bez potrzeby klikania cały czas na kupkę. Otóż klikamy raz prawym przyciskiem myszy, aby użyć orba, przytrzymujemy klawisz Shift i to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką wymyślono i wprowadzono do tej gry, ponieważ kiedy właśnie będziemy wciskać później, będziemy, będziemy używać, mm, currency z wciśniętym shiftem, możemy to robić wielokrotnie. Bardzo przydatne, e, wiele osób, wiele osób się o to pyta i każdy, kiedy się o tym dowiaduje, jest po prostu w siódmym niebie. Kolejną taką ciekawą rzeczą, jeżeli chodzi o nasz własny tooltip, e, to dwie, dwie proste sprawy. Otóż polecam każdemu wręcz, e, przypisywanie lewemu przyciskowi myszki komendy move only, czyli porusz-, czyli takie, no czyli, e, tylko poruszanie się. Dlaczego? Otóż dosyć często, y, będziemy jednak uciekać, tak? I, i wtedy, wtedy raczej nie chcielibyśmy, aby czasami nasza postać przypadkowo cofnęła się i zaczęła atakować jakiegoś moba, od którego tak naprawdę uciekamy. Jest to bardzo przydatne, yy, i niejako też ułatwia nam samą rozgrywkę, zwłaszcza w ligach hardkorowych. Mm, co do samego poruszania się, jeżeli czujemy, że nasza postać jest w innym miejscu niż na naszym, e, niż na naszym ekranie, yy, powinniśmy bardzo szybko wpisać komendę slash O O S, która to sprawi, że, to sprawi, że nasza postać zsynchronizuje się z serwerem gry.
Inną ważną rzeczą, którą można wpis- wpisać, jest to, że jeżeli nie jesteśmy pewni, czy wzięliśmy wszystkie questy, na przykład y, wszystkie punkty pasywne z questów, które są dosyć ważne, możemy wpisać komendę passives. Wyświetli nam to licz- listę questów oraz punktów, które ju- aktu- już przydzieliliśmy, oraz właśnie, tak jak wspominałem, liczbę questów, listę questów, które wykonaliśmy bądź ich nie wykonaliśmy. Tak, żeby tylko przypomnieć sobie, które y, skille pasywne już wzięliśmy. E, bardzo fajną i bardzo ciekawą rzeczą, o której mało kto wie i ba- bardzo dużo osób się pyta, zwłaszcza na początku właśnie przygody, jest wykorzystywanie drugiego slotu na itemy e, w celu levelowania gemów. No to jak sami widzicie, mm, tutaj właśnie jest to mój, będzie to mój trapper i zamiast się po prostu expić cały czas z pułapkami, e, w drugim slocie leveluję, leveluję gemy, które później będą mi bardzo potrzebne. Y, Można tak samo robić na przykład z gemami, które mogą, które na dwudziestym levelu, czyli kiedy będziemy je zamieniać z levelu, z gemu na poziomie dwudziestym na gem o quality, y, o, o maksymalnej jakości. E, Jest właśnie też bardzo przydatne w trakcie levelowania takiego gemu. Inną poradą, która na, na, od samego początku dla początkujących. Zbieramy chromatic itemy, zbieramy jewelers itemy e, i zbieramy jakościowe, i zbieramy jakościowe mi miksturki. Otóż dlaczego? O tak, tak. Chromatic item. Chromatic item wygląda tak. Są to trzy sokety w różnych kolorach i wszystkie trzy są połączone. Mogą być cztery sokety, mogą być cztery połączone, ale muszą być po- połączone trzy y, różnych kolorów. Czyli na przykład tu by mógł być dodatkowy gem zielony, czerwony lub niebieski, ale mamy te trzy połączone i to w rezultacie podczas sprzedaży da nam Chromatic Orba. Proste. E, inną rzeczą, e, kiedy zaczniemy wchodzić do instancji, które mają poziom sześćdziesiąty, zaczną nam, nam lecieć itemy właśnie na poziomie, na item levelu sześćdziesiątym, e, będziemy mogli, będą co jakiś czas wypadać e, przedmioty z sześcioma gniazdami. Otóż, jeżeli przynajmniej pięć linków nie będzie połączonych, a będzie to zwykły biały item, e, polecam je zbierać, sprzedawać u vendora i dostaniemy za nie siedem Jewelers Orbów, które przydają się później na przykład w wymianie na fusingi albo właśnie w linkowaniu i socketowaniu swoich własnych przedmiotów. Mm. Inną bardzo cie- ważną sprawą jest to, aby w- po pewnym, na pewnym poziomie, od pewnego poziomu, mm, na moje oko to jest chyba dziesiąty, Jeżeli dobrze pamiętam. Y, Sprawdzać co każdy, co jakiś, co jak, co level y, sprzedawców, ponieważ właśnie można w łatwy sposób zarobić całkiem niezłą ilość y, Chromatic Orbów, a także Jewelers Orbów po osiągnięciu pewnego levela, ponieważ dosyć często mm, itemy takie generują się w sklepach. E, Sklep jest resetowany co level. Z, z, z chwilą wbicia każdego kolejnego levelu dostajemy nowy, nowy asortyment w sklepie. E, aha, dlaczego zbieramy jakościowe miksturki? Otóż jeżeli uzbieramy jakościowe miksturki, których jakość, suma jakości będzie równa czterdzieści, dostaniemy za nie e, Glass Blowers Bauble, czyli ten oto, ten, ten oto currency e, item, który zwiększa nam jakość e, miksturek. Mm. Kolejną taką ciekawostką to jest na przykład to, że jeżeli chcemy mm, podzielić się z kimś jakimś ciekawym itemem, na przykład na guild czacie, albo chcemy coś zalinkować na y, ogólnym trade czacie, to tak, żeby zrobić to w grze, wciskamy Control, Alt i klikamy na przedmiot, co sporządzi nam link, bezpośredni link do przedmiotu, y, który każdy będzie mógł sobie sprawdzić, jak, jak, jak wygląda. Natomiast jeżeli chcemy to pokazać gdzie indziej, to wystarczy, że najedziemy myszką na przedmiot, wciśniemy Control C, czyli po prostu komendę kopiuj, wejdziemy na przykład do notatnika i możemy wkleić razem z item levelem i tak dalej. Mamy tu wszystkie informacje tak naprawdę o itemie, który, yy, który posiadamy. Bardzo przydatna rzecz, jeżeli właśnie z kimś rozmawiamy na przykład przez TeamSpeak, kogoś nie ma aktualnie w grze, a chcieli, chcemy mu coś podlinkować, żeby zobaczył, jak, jak coś wygląda. E, kolejną bardzo ciekawą rzeczą, zwłaszcza jeżeli ktoś używa Arctic Armor bądź gemu Cast When Damage Taken, to jest to, że możemy te gemy, dele, można delevelować gemy. Otóż tego będziemy potrzebowali to oczywiście gemu, ja sobie wezmę akurat na przykład Fire Penetration oraz Orb of Scouring. E, wtedy mając te dwa itemy, idziemy po prostu do vendora. Tutaj widzimy, mamy Fire Penetration level piętnaście. Wkładamy gem, Orb of Scouring. W rezultacie dostajemy Fire Penetration level czternaście. Jeżeli przez przypadek zdarzy wam się z, d, właśnie wylewelować gem za wysoko, zawsze możecie to cofnąć. E, mm, I to by chyba było tak naprawdę na tyle. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli używacie aur i nie macie w pewnym momencie już miejsca na właśnie na tooltipie, w miejscu na skille, to ważną rzeczą jest, żebyście wiedzieli o tym, że Aury nie muszą znajdować się na pasku, żeby działały. Jeżeli raz je włączycie, one będą działać. I w takim wypadku to by było na tyle. E, z mojej strony to będzie wszystko. E, przepraszam Was e, za trochę nieregularne ostatnio wrzucanie tych filmów, ale parę spraw e, troszkę mi to, troszkę mi w tym przeszkadza i uniemożliwia. E, natomiast postaram się, <laughs> postaram się, postaram się to wyprostować i zmienić. Znaczy do tego momentu, w którym <laughs> uda mi się to wszystko wyprostować, ja zachęcam Was do komentowania i zachęcam Was do dzielenia się pomysłami na kolejne materiały. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie zarówno do, do, piszcie do mnie zarówno w grze, jak i na YouTubie albo w komentarzach. Postaram się oczywiście odpowiedzieć jak najlepiej potrafię i na, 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 na prawie wszystkie pytania. Uważajcie właśnie na te małe niuanse w grze. Nie dajcie się wykiwać. Good luck, don't die. Cześć.